Witam, kochani, Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z wizytą u Mariusza. No jak już niektórzy z Was wiedzą, u Mariusza z kanału Czarny Heniek. I słuchajcie, tak szybciutko Wam tylko tutaj pokażę mniej więcej, co tutaj <laughs> Mariusz wyhodował w tym sezonie, bo ciemno się już robi, ja się troszeczkę zasiedziałam na kawce u przemiłych gospodarzy, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie te moje takie, wiecie, no kręcenie w nie najlepszej jakości, bo no ciemno się robi, ja już do domu jadę, ale zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje. No i teraz, no niestety, większość tych roślin trzeba wykopać, schować na zimę. No i niedługo y, Mariusz właśnie bierze się za wykopywanie tych wszystkich egzotyków. Zobaczcie, jest tego dużo. Ja mam sporo u siebie, ale tutaj <laughs> u niego to już naprawdę no pięknych, pięknych, jak widzicie, pięknych roślin. O, wszystko, jak widać, da się uprawiać w Polsce, tylko tyle, że wiecie, no trzeba się liczyć z tym po prostu, że niektóre rośliny nie przetrwają y, zimy, aczkolwiek słuchajcie, tak jak te y, banan Musa Basjoo, tak, y, to zimuje w gruncie, ma robioną budkę, na zimę jest ścinany i wiosną bez problemu odbija, więc eksperymenty, eksperymenty, eksperymenty. Zobaczcie, Gunnera już nabrała takich kolorków jesiennych. Może wiecie co, pokażę Wam jeszcze szklarnię, gdzie Mariusz będzie zimą właśnie ogrzewał, bo postawił sobie nową szklarnię, w której ma zamiar, słuchajcie, wyhodować banany, banany jadalne. No i zobaczymy, jak mu się powiedzie. Zaraz pójdziemy, słuchajcie, jeszcze na chwileczkę do szklarni, tylko zobaczcie tutaj, o, trawy piękne, tak, tu wszystko jak zwykle w idealnym porządku. O, zobaczcie, jaka piękna kordelina. Tutaj kolejna, Trachycarpus. Chyba Trachycarpus, muszę się <laughs> zapytać Mariusza, czy dobrze mówię. Zobaczcie, piękne, piękne, piękne juki. O. Dobrze, chodźcie, pójdziemy jeszcze na chwilę do szklarni i ja jadę do domu.
No i zobaczcie, moi drodzy, ja wiem, że tutaj kamera może tego tak nie oddać, ale powiedz, Mariusz, nam tutaj, ile ta szklarnia ma wysokości w naj...
No niecałe cztery metry, trzy osiemdziesiąt.
no... trzy osiemdziesiąt.
No, chodzi o to, żeby zakwitły banany i zaowocowały.
No właśnie, opowiedz nam coś tutaj więcej.
No tak, no mam tu wsadzone w grunt kilka jadalnych, sześć sztuk mam wsadzone w grunt, reszta w doniczkach. No i chcę, żeby zakwitły i zaowocowały, tak? No zobaczymy, może się uda.
No już to właśnie wcześniej powiedziałam. Widzą, że właśnie będziemy kibicować i zobaczcie, tu jest, są takie schodki, po które schodzimy na sam dół.
Tak.
O, i mamy tu posadzone w gruncie właśnie te banany, które mają owocować. Co to jest za banan?
To jest Grand Nine, czyli ten, którego w sklepie kupiłem, Chiquitę, banany.
Yy, które wcale nie są takie łatwe, prawda? Do...
To znaczy, no Grand Nine nie jest aż taki zły. No, najgorsze są te marketówki tak zwane, czyli Dwarf Cavendish i Super Dwarf Cavendish.
No właśnie.
No to dziewięćdziesiąt procent jest mordowane przez ludzi poprzez przelanie.
Bo ale to taniocha niby nie w sklepie fajnie wydaje odrosty, ale te po prostu one, no później zimą trudno je takie już większe przetrzymać.
Tak. Tak. Tu, tu mamy Gros Michela, czyli taki bardzo rzadko spotykany banan, który kiedyś na świecie był, że tak powiem, powszechnie hodowany, ale wykończony został przez, przez chorobę. Został zdziesiątkowany i no i bardzo mało jest ich.
No właśnie, czyli mamy
Dlatego jest rzadko spotykany i drogi. <laughs>
drogi, bo ile taki banan może kosztować mniej więcej?
Myślę, że z siedemset dziewięćset złotych sadzonka.
Sadzoneczka mała, my nie mówimy tutaj już o takich z takimi liściorami, tylko mówimy o takiej sadzoneczce, także tutaj mamy dalej, zobaczcie, jakie piękne zebriny, tak?
Tak, tak. No ta, taka. Tak. Tak.
To jest, no,
Zebrinka, tak. Sumatrana Zebrina Royo. No i tutaj Florida.
no i Florida, bo wiecie, ja przyjechałam specjalnie po, to, po Florydę, po odrost Florydy.
Po Floridę. <laughs>
A ten co to jest za banan?
Ten to jest yy, Musa Turek, czyli turecki banan, który owocuje tam u nich w Turcji. <laughs> I mam nadzieję, że u mnie też zaowocuje. Zobaczymy.
I tutaj mamy, zobaczcie, takie różne też sadzoneczki, tak?
Drobnica. Tak.
Drobnica, tam też, zobaczcie, to może tu do zebrynki jeszcze podejdziemy. Też sobie oczywiście już, znaczy mamy już spakowane w samochodzie.
Tak, zebrinki tutaj też są jeszcze.
<laughs> Te, zobaczcie, jakie śliczne.
Tak, one są bardzo ładne, bordowe od spodu, listki. I tutaj takie z plamkami.
I ten bananek, o ten?
Ten to jest Tiger Strip. Też masz jednego.
No tak, zobaczymy, jak u mnie be, będą rosły takie, no, śliczny jest.
<laughs> Tak. Tak. Bardzo ładny. Też jest.
Mhm. No.
No, tu z takich ciekawszych to są jeszcze te dwa. Nie wiem, czy tu przejdziesz? Przejdziesz.
Przejdę, przejdę. No.
Czyli po lewej jest ten różowy Nono, a tutaj jest Papua.
O, papuła. I tutaj zobaczcie.
Papua jest ta żółta i po lewej stronie, tak jak teraz, tak jak teraz jest różowy, czyli Musa Nono.
A ja będę miała, czy nie? Aha. Będę miała szansę na te też, czy?
No i jakiś tam się pojawia, ale to <laughs> musi być sporo większy, tak.
Jeszcze, tak, jeszcze trzeba poczekać.
No a Papua póki co nic jeszcze nie, nie wydała żadnych dzieciaczków, ale ona ma liście, liście ma super, no.
Nie wydała. Ale też ma piękne liście. No, też ma piękne liście. Zobaczcie, jakie ładne przebarwienia. O.
Tak.
No dobrze, moi drodzy. Tym pięknym, bananowym akcentem żegnamy się z wami. Życzymy wszystkiego co najlepsze, słuchajcie, i uprawiajcie różnego rodzaju rośliny. Nie bójcie się egzotyków, to bo zobaczcie, da się, da się, tak? Także <laughs> do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!